Grzesiek wybrał więc nowoczesność. Adam z kolei postawił na technologię sprzed pół wieku. Rozpoczynamy rozbiórkę silnika. Przyda się druga para rąk. Musimy zweryfikować wszystkie elementy, chociaż nie wydaje się być, zobacz, nowa uszczelka. A zobaczmy na klawiaturę. Panie wygląda klawiatura. Te silniki jeżdżą na mineralnych olejach i zazwyczaj wszystko jest ulepione w takim nalocie. Sporo tego towaru zawsze jest. Zobaczymy jak z drugiej głowicy. No. Albo to się robił remont, albo dobrze wyczyścił. A to jest bardzo obiecujące. Hydraulika, chybaż tak, bo tu nie ma regulacji. Nie bawiłem się z takim motorem jeszcze, ale zobaczymy. No właśnie, choćby kwestie dźwigienek, e, czy ewentualnie hydrauliki, to wszystko trzeba zweryfikować, żeby odpalił, żeby chodził jak prawdziwa fałsemka. Pompa. No dobra, chyba nie chce wyjść, niech siedzi przynajmniej. W... Ale to waży. Żeliwne, nie? Pompa czysta. Tu zazwyczaj jest po prostu tyle kamienia. Od weź bo nie kręciłem. No co się zakręć? Kręci się. Bez jakiejś kombinatoryki. Kupiłem się w ciemno bez rozbierania. Dobrze się zapowiada. Może trafiłem na uczciwego handlarza, a może na Grzegorza dudę. Kupaż spreju. Nie to się weźmy spokojnie. Kochamy się Grzegorzem gorze, jak dwa bratami. Silnik, który od lat nie pracował, trzeba dokładnie prześwietlić. Adam i Paweł zdejmują głowicę i odwracają motor do góry nogami. W ten sposób ocenią stan wału napędowego i panewek. I jeszcze do niedawna ten piękny silnik przedstawiał wielką wartość. Jestem przekonany, że niektórzy wątpili, że mogą go kupić za 1500 zł. Ale teraz po rozbiórce sytuacja dość mocno się skomplikowała. Sprawa jest prosta. Panewki. Porysowane. Zarówno korbowe, jak i główne. Wał czuję pod paznokciem poważne rysy. No i cylindry. Wyglądają na wypracowane, ale może nie być tak źle. Tak czy inaczej, zanim położę krzyżyk na tym silniku, muszę wykonać pomiary. Więc poproszę Pawła, żeby przyniósł narzędzia i zmierzymy średnicówką średnicy cylindra, jak również wał korbowy. Dane takie są w manualach, w internecie możecie znaleźć. Wystarczy wybrać odpowiedni motor, no i mieć przyrządy, takie jak średnicówka czy też mikrometr. I to jest zabawa. Warto zmierzyć w kilku punktach, zarówno na górze, jak i też na środku cylindra. Wiadomo, że na samym dole nie mierzymy, bo tam ten tłok nie schodzi. Tu mamy setkę, czyli jest dobrze. Trochę głębiej. Tu mamy praktycznie mina pół setki jest w tą stronę i teraz w tą stronę. Tu mamy 4 setki, tak naprawdę. No jest już troszeczkę owalnie. Ale proszę, tu jest 3 setki. Ponad wymiar. Wiecie co może to oznaczać? Że 1500 zł wyrzuciłem do kosza. No bo w sumie na złom. Teraz nie wolno do kosza wyrzucić takich rzeczy. Sing do remontu, panie Pawle. Na dzisiaj kończymy. Czekaj. Ja. Lubię, lubię tą robotę. Daj mi się. <głos> sobie. <głos> <głos> Paweł sobie pomierzy, bo lubi, a ja się zwijam do domu, bo. Dzisiaj zajmuje się synem, korepetycją. Paweł robi tymczasem doktorat zmierzenia cylindrów.